Rozdział 12. Bóg wie, gdzie się włóczył, co robił dzień cały, lecz wrócił do domu późno w nocy. Gospodyni pierwsza usłyszała stukanie do bramy i szczekanie psa, więc zbudziła ze snu Anisję i Zachara, mówiąc, że pan przyszedł. Ilja Iljicz nie zauważył prawie, jak Zachar rozebrał go, ściągnął mu buty i narzucił na niego szlafrok. Co to? Zapytał tylko patrząc na szlafrok. Gospodyni dzisiaj przyniosła, wyprała i naprawiła szlafrok, powiedział Zachar. Obłomow jak siadł, tak pozostał w fotelu. Wszystko wokoło niego zapadło w sen i mrok. Siedział wsparty na ręku, nie widząc ciemności, nie słysząc bicia zegara. Umysł jego utonął w chaosie bezkształtnych, niejasnych myśli. Płynęły jak obłoki na niebie, bez celu i bez związku. Nie mógł uchwycić ani jednej z nich. Serce było zabite. Ucichło w nim życie na jakiś czas. Powrót do życia, do jakiegoś ładu, do tego, by nacisk nagromadzonych sił życiowych płynął zwykłą, normalną drogą, dokonywał się powoli. Przypływ był bardzo okrutny. Obłomow nie czuł własnego ciała, nie odczuwał zmęczenia ani żadnych potrzeb. Mógł leżeć jak kamień całą dobę lub całą dobę iść, jechać, poruszać się jak maszyna. Powoli, z trudem, w chwilach takich wyrabia się w człowieku albo poddanie się losowi i wówczas organizm powoli, stopniowo wraca do wszystkich swych funkcji, albo cierpienie łamie człowieka tak, że nie podniesie się już więcej, zależnie od tego, jak silny jest ból i jaki jest człowiek. Obłomow nie zdawał sobie sprawy z tego, gdzie siedział, a nawet czy siedzi. Patrzył machinalnie i nie widział, jak zaczęło świtać. Słuchał i nie słyszał, jak rozległ się suchy kaszel stary, jak stróż zaczął rąbać drwa na podwórzu, jak w domu zaczęło się stukanie i hałas. Patrzył, ale nie widział, jak gospodyni i Akulina wyszły na targ, jak teczka mignęła za płotem. Ani koguty, ani szczekanie psa, ani skrzypienie bramy nie mogły go wyprowadzić ze stanu odrętwienia. Szczęknęły filiżanki, zaszumiał samowar. Wreszcie koło 10:00 Zachar pchnął tacą drzwi do gabinetu, wierzgnął jak zwykle w tył, w tył, żeby je zamknąć, jak zwykle nie trafił. Zdołał jednak utrzymać tacę. Po długiej praktyce nabrał wprawy, wiedział przy tym, że z tyłu Anisja patrzy przez drzwi i niech no Zachar upuści cokolwiek, zaraz pobiegnie i zawstydzi go. Utknąwszy brodą w tacy i ująwszy ją mocno, doszedł pomyślnie do samego łóżka i już miał zamiar postawić filiżanki obok na stole i obudzić pana, aż tu widzi pościel nietknięta, pana nie ma. Drgnął i filiżanka zleciała na podłogę, za nią cukiernica.
Zaczął chwytać przedmioty w powietrzu, kołysał tacą, spadały inne. Zdołał utrzymać na tacy tylko łyżeczkę. A to co za licho? Powiedział, patrząc, jak Anisja podnosiła kawałki cukru, skorupy, filiżanki, chleb. Gdzież pan? A pan siedzi w fotelu, zmieniony nie do poznania. Zachar patrzył na niego, rozdziawiwszy usta. Ilio Iliczu, dlaczego pan całą noc przesiedział w fotelu i nie położył się? Zapytał. Obłomow powoli zwrócił ku niemu głowę, spojrzał w roztargnieniu na Zachara, na rozlaną kawę, na rozsypany po dywanie cukier. A ty dlaczegoś stłukł filiżankę? Powiedział, a potem podszedł do okna. Śnieg padał wielkimi płatami, gęsto zaścielając ziemię. Śnieg, śnieg, śnieg. Powtarzał bezmyślnie, patrząc na śnieg, jak grubą warstwą pokrył parkan, opłotki i grzędy ogrodu. Wszystko zasypał, szepnął po chwili z rozpaczą, położył się do łóżka i zasnął ciężkim, ponurym snem. Było już po południu, gdy obudziło go skrzypnięcie drzwi od mieszkania gospodyni. Przez drzwi wsunęła się obnażona ręka z talerzem, na talerzu buchał parą pieróg. Dziś niedziela, zabrzmiał łagodny głos. Upiekliśmy pieróg, czy nie zechce pan skosztować? Nie odpowiedział jednak nic. Był nieprzytomny.